Pamiętacie Ole Gunnara Solskjaera? Wiecie, boiskową legendę Manchesteru United, gościa, który też trenował ten klub. Otóż Norweg aktualnie jest trenerem Besiktasu, to jest jego pierwszy klub po opuszczeniu Old Trafford i tak się składa, że jako pierwszy w historii klubu jest trenerem, który wygrał swoje pierwsze mecze z Fenerbahce, z Galatasaray i z Trabzonsporem, czyli pozostałą trójką Wielkiej Czwórki w lidze tureckiej. I naprawdę trudno chyba tutaj mówić o przypadku. Solskjaer zresztą całkiem nieźle wygląda razem ze swoim Besiktasem w lidze tureckiej. No i kto wie, może jeszcze zobaczymy Norwega w jakimś większym, bardziej medialnym klubie niż jeden z potentatów z nad Bosforu. Ja osobiście chętnie bym go jeszcze kiedyś w Premier League, a może nawet jeszcze raz w Manchester United zobaczył. Mam poczucie, że Ole na kole, jak to się zwykło mawiać, miał trochę pecha do tego, na jaki zarząd trafił, jakich miał piłkarzy i tak dalej. Wydaje się, że o wszystkich ostatnich trenerach Manchesteru można tak powiedzieć, ale z nich wszystkich, którzy stracili pracę, to Solskjaer zasługiwał najbardziej na dłuższą szansę, której nie dostał. Jeżeli Amorim sobie w tym United nie poradzi, to wydaje mi się, że Norweg jest naprawdę no, godną rozpatrzenia opcją. Tak, już teraz.